Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, ciąg dalszy tej obłąkanej tyrady pastora Cyrikasa, który no, w sposób obrzydliwy wykrzywia Słowo Boże, by pokazać, że Bóg nienawidzi. Mało z tego, my też mamy nienawidzieć. Powie coś więcej. Prawda? To cośmy mówili, że no, jak okażesz łaskę bezbożnemu, to zasługujesz na gniew Boży. No, Chrystus przyszedł raczej do bezbożnych. Wszyscy byliśmy nieprzyjaciółmi Boga, wrogami Boga. Pastor Cyrikasa naucza, że Bóg nie znosi, nie chce mieć nic wspólnego ze swoimi wrogami. No, a wszyscy byliśmy wrogami, nieprzyjaciółmi Boga. No i tak nas nie znosi, że stał się jednym z nas i szuka grzeszników. No, żaden tutaj z protestantków naszych kochanych, a już szczególnie z towarzystwa pastora Cyrikasa nie jest w stanie uzasadnić tych bredni w świetle zbawienia człowieka. Tak jak to się ma, że Bóg nienawidzi grzeszników, podczas gdy Chrystus, Syn Boży, staje się człowiekiem, by zbawić grzeszników, których ponoć nienawidzi, z którymi nie chce mieć nic wspólnego. No ale słuchamy dalej tych bredni.
Ale to by raczej świadczyło o tym, że się rozminęli z rozumem, a nie świadczyłoby o tym, że dziecko miało rację.
No to jest od tego słuchamy.
Jakim prawem wchodzicie w buty Pana Boga? Jakim prawem decydujecie o tym, co Bóg powinien lub nie powinien, co może, czego nie może?
A takim prawem, e, które wypływa z poznania Boga. E, takim prawem, które wypływa z tego, że Bóg nam się objawił, On sam, i znając Jego prawdziwe oblicze, znając prawdziwie prawdziwego Boga w Trójcy Przenajświętszej, a nie ścierwo rogate, tylko tego Boga, który się objawił, mamy pełną, e, <clears throat> pełne prawo i w pełni prawdy możemy stwierdzić, że Bóg nie może nie kochać, że Bóg nie może nienawidzieć człowieka.
Dlaczego? Bo jest miłością. Bogu mogą się nie podobać i nie podobają się grzechy, które człowiek popełnia, ale nie może odrzucić człowieka. Tak? Nie pozwala mu na to jego miłość, dopóki człowiek żyje, dycha na tym świecie, Bóg pragnie zbawić każdego. Najbardziej zatwardziałego grzesznika, ateistę, masona, terrorystę czy zbrodniarza wojennego. Tak. Chce go zbawić. A po śmierci posyła do piekła. Piekło jest miejscem bez Boga. Mówiliśmy o tym, a to sobie trzeba przypomnieć, żeby pewne rzeczy były jasne. I człowiek, odrzucając miłość Boga, skazuje siebie na nienawiść, skazuje siebie na niebyt w niebie. Tak? Bo niebo jest obecnością e, e, z, z Bogiem, tak? Ale żeby się tam dostać, to trzeba kochać Boga. Trzeba być Mu posłusznym. I zobaczmy, i na czym polega tu sprawiedliwość Boża w kontekście potępienia człowieka. Ono polega na tym, że człowiek, który konsekwentnie odrzuca Boga i buntuje się względem Jego miłości, stawia jej opór, to kiedy wchodzi sprawiedliwość? No staje taki Kowalski przed Bogiem i Bóg mu mówi: słuchaj, miałeś osiemdziesiąt lat, odrzucałeś mnie konsekwentnie i umarłeś, odrzucając mnie. Na jakim prawem, na jakim prawie chcesz być ze mną w moim domu? Odrzucałeś mnie, więc sorry, winę tu. To odrzucenie nasze tutaj Boga za życia ma konsekwencje wieczne. Tak? Nic nie ma konsekwencji wiecznych tutaj na ziemi, tylko nasza miłość do Boga, bądź odrzucenie Boga. No i oczywiście to wszystko, co z miłości do Boga wypływa, tak? Nasza postawa, dobre uczynki. Ale nasze magistry, ty, filozofie, dyplomy, to, to dla, dla Boga nie ma żadnej wartości. To nie ma wartości wiecznej, to ma wartość ziemską, tak?
Nasze tytuły naukowe nie pójdą za nami na tamten świat i nie będą przeważały o zbawieniu czy potępieniu nasze magistry z historii, czy tam doktoraty z prawa. E, prawda? Ale miłość, nasza postawa względem Boga. Jeżeli Go odrzucamy, to sami się odrzucamy od Boga i skazujemy na potępienie. I Bóg, Bóg, Bóg tylko sprawiedliwie nam to mówi. Odrzucałeś mnie, no to czegoż tu szukasz, nie? Ale potępienie nie wypływa z Boga. Odrzucenie człowieka nie wypływa z Boga. Bo Bóg jest miłością, Bóg jest e, Bogiem przebaczającym. Owszem, sprawiedliwie wymierza karę, ale ta kara jest konsekwencją nas, naszych wyborów, naszego odrzucenia Boga. A więc mamy pełne prawo i pełną pełnię prawdy stwierdzić, że Bóg nie może nienawidzieć, Bóg nie może nie kochać, Bóg nie może chcieć kogoś odrzucić. To jest sprzeczne z, je, z Jego naturą, to jest sprzeczne z Jego byciem miłością. To jest sprzeczne z Jego byciem Zbawicielem. Żeby kogoś odrzucić, żeby kogoś traktować jak wroga, żeby kogoś nienawidzieć, żeby z kimś nie chcieć mieć nic wspólnego tu za życia. Z heretykami, odstępcami, terrorystami, poganami i tak dalej. Boga nie obchodzi, kto kim jest tu za życia. Wiecie, co go obchodzi? Boga obchodzi to, aby bez względu, jeszcze raz, bez względu na to, kim człowiek jest, terrorystą, zagorzałym ateistą, zbrodniarzem wojennym, hulaką, Boga to nie interesuje. Boga interesuje moment, w którym dotrze do człowieka i pociągnie go ku sobie. Moment nawrócenia, tak jak dorwał, e, można powiedzieć, świętego Pawła. Powalił go na konia, z konia, a święty Paweł odpowiedział.
Tak? No, nawró- czyli pociągnął do siebie swojego wroga. No, zwalczał go, prześladował Chrystusa. Dlaczego mnie prześladujesz? Mój Kościół. Tak? A to, z czego Bóg nas wyciąga, to Boga nie obchodzi. Bogu zależy na tym, żeby bez względu na to, w czym tkwimy, w jakim grzechu, żeby nas z niego wyciągnąć i pociągnąć ku sobie. Boga nie przeraża nasz grzech. Najbardziej Boga przeraża zwątpienie i niechęć na przyjęcie Jego miłości. Wszystkie nieczystości, grzeszne grzeszności, terroryzmy i inne izmy Boga nie przerażają bardziej niż nasz, nasza niechęć na przyjęcie Jego miłości i zwątpienie.
Co Bóg powinien lub nie powinien, co może, czego nie może. Kto wam dał do tego prawo? Przez proroka Bóg napomniał króla za to, że okazywał pomoc bezbożnemu, za to, że okazywał mu miłość. Miłość temu, który nienawidzi Boga. I Bóg mówi, przez to, co zrobiłeś, ciąży na tobie mój gniew. I chcę wam jasno powiedzieć, że jeśli okazujecie miłość, troszczycie się o ludzi, którzy publicznie deklarują, że należą do diabła, którzy publicznie deklarują, że oni będą się za wszelką cenę modlić o tych ludzi, to ciąży na was Boży gniew i nie uciekniecie od odpowiedzialności.
Gorszego opętania nie ma. Tak? Przeczytał sobie pastor kochany fragment Starego Testamentu, gdzie tam zostaje ukarany za pomoc grzesznemu. Przede wszystkim trzeba zacząć sobie od tego, tak, i tam pastor za chwilę napomknie, bo to Stary Testament. Tak, w Starym Testamencie nie ma pełni objawionej miłości. Pastorku, jeżeli taki jesteś tutaj hulasz ze Starym Testamentem, no to co, to obowiązuje dzisiaj zasada oko za oko, ząb za ząb? Obowiązuje dzisiaj tak w Nowym Przymierzu, prawda, ukamienowanie Prostytutki. No, nawiasem mówiąc, prostytutka Chrystus też powinien e, pierwszy rzucić kamień w nią, nie? No bo to prostytutka, grzesznica, wróg Boga, nie? Tam, tam pierwszy powinien złodziej, to tak, tak porządnie od razu, że pierwszy i śmiertelny, nie? To Bóg właśnie pokazał tą swoją wrogość i nienawiść e, i niechęć mienia nic wspólnego z grzesznikami właśnie w stosunku do, do tej, której przebaczył i którą uratował spod kamienowania, nie? Czyli co, pastor Cyrikasa, jak ci przyprowadzą prostytutkę, to ją też ukamienujesz, nie? No jak? No przecież to w Starym Testamencie jest. Jak ktoś cię opluje, to ty też go oplujesz, nie? Oko za oko, ząb za ząb, tak? Pełnia miłości jest w Chrystusie. Pełnia miłości jest właśnie w Nowym Testamencie, w Chrystusie Jezusie. Tak? Jeśli już tak chcemy mówić o pełni miłości. I tak, należy się modlić za tych, za satanistów, za zaprzedanych szatanowi. Tak. Tak. A Chrystus takich przyszedł uwalniać. To powinien ich zostawić, nie? No bo przecież jeżeli oni się doprowadzili do stanu bycia opętanym przez diabła, no to musieli przed opętaniem parać się rzeczami diabelskimi, tak? Może jakąś magią, jakimiś tam nie wiadomo czym. W każdym razie czymś diabelskim, co ich doprowadziło do opętania. A więc oni musieli być wrogami Boga do tego stopnia, że stali się, że szatan ich opętał, nie? No to Chrystus takich pierwszy powinien odrzucać. O, ty jesteś opętany, won, o, ty jesteś opętany, idź precz, synu diabelski, boś ty, boś mi jest wrogiem, tak? Ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. No, Chrystus takich uzdrawiał. Właśnie takich, którzy przez swoje grzechy doprowadzili się do opętania. Szatan nie, nie opętuje kogoś, kto nie daje mu sposobności, furtek, możliwości. Tak? Więc pastorku, yy, postawa Chrystusa miażdży cię yy, Po prostu cię miażdży.
To ciąży na was Boży gniew i nie uciekniecie od odpowiedzialności. Wy nie wierzycie Bogu. Wy wierzycie jakiemuś bóstwu, które sobie...
No jest kompletnie odwrotnie, bo my wierzymy Bogu, który jest miłością, my wierzymy Chrystusowi, w którym jest objawiona pełnia boskiej miłości, a ty masz rogate ścierwo. I teraz odwróć kota ogonem tak, żeby, żeby wyszło na to, że Chrystus prawdziwie objawiony w Słowie Bożym jest rogatym, a ty masz prawdziwego Chrystusa. No bo Chrystus objawiony w Słowie Bożym idzie do grzeszników, spożywa z nimi wieczerze, szuka ich, tak? A ty mówisz, że nie chce mieć nic wspólnego. A ty mówisz, że okazując miłosierdzie tym, którzy tam publicznie się przyznają do diabła, czy tam robią grzechy, Bóg nie chce z nimi nic wspólnego. No to w Chrystusie widać. Uzdrawia opętanych i jest grzesznikami, szuka ich, tak? Zobaczcie, kim trzeba być, żeby tak zmanipulować Słowo Boże, żeby tak wykrzywić świętość Boga i dziwić się, że ludzie mają później e, rela- po prostu nie mają relacji z Bogiem. No bo jak je budować? Z kim? Ze ścierwem, które nie istnieje? Albo próbować na siłę sobie wmawiać, że taki jest Bóg, który yy, nienawidzi. A skąd wiesz, pastorku, czy ciebie kocha? A boś się nowo narodził, a masz pewność, że się dobrze nowo narodził?
Wy wierzycie jakiemuś bóstwu, które sobie wymyśliliście. A teraz jeszcze jeden argument. Ale to Stary Testament. Stary Testament, tak? Nawet nie podejmuję się dyskusji na ten temat, bo szkoda czasu. Ale wam przedstawię Nowy Testament. Objawienie dziewiętnaście, od jedenastego wersetu. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń. A ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy, gdyż sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Oczy zaś jego jak płomień ognia, a na głowie jego liczne diademy. Imię swoje miał wypisane, lecz nie znał go nikt, tylko on sam. Uwaga, a przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi. Imię zaś jego brzmi Słowo Boże. Cóż tutaj mamy zapisane? Mamy tutaj obraz, wizję, którą otrzymał Jan. To jest wizja Jezusa Chrystusa. I wszystko jest pięknie, i wszystko jest takie niezwykłe, i wszystko jest takie podniosłe, gdyby nie jedna rzecz. Otóż Jezus Chrystus był przyodziany w szatę zmoczoną we krwi. To nie była jego krew.
A skąd wiesz?
To była krew jego wrogów. To była krew tych, których on pozabijał, dlatego że byli mu nieposłuszni. Dlatego, że sprzeciwiali się temu wszystkiemu, co można nazwać jego wolą.
I ten sam, pełen miłości i pełen niezwykłego przebaczenia, jak wy tak bardzo sobie chcecie, ten sam Jezus w dwudziestym rozdziale, w dziesiątym wersecie wrzucił tych ludzi do jeziora ognia i siarki,
No i co? Bo co? Bo nie jest przebaczającym, tak? Zobacz, zobaczcie tutaj, moi drodzy, jaki obraz się szykuje. O, to bo i ten przebaczający, i ten wasz przebaczający Jezus e, wrzuca do jeziora ognia. Czyli co, dlatego, że wrzuca do jeziora ognia, jest nieprzebaczający, tak? Tak, pastorku kochany, Chrystus i Bóg jest Bogiem przebaczającym. W Starym Testamencie o przebaczającym Bogu w psalmach przeczytasz przynajmniej sto sześćdziesiąt pięć razy. Tak? Problem jest w tym, że nie Bóg jest nieprzebaczającym, tylko problem jest, że człowiek nie chce przebaczenia przyjąć. Tak? Wróćcie do mnie. Ile razy Bóg napomina swój naród, by wrócił do mnie. Ja was uleczę, tylko uznaj swoją winę. Wróć do mnie, tak? A więc Bóg mówi, słuchajcie, ja wam przebaczę, ja was uleczę, ja was uzdrowię, ja was podniosę. Ale warunek, wróć i uznaj swoją winę. A więc jeżeli oni, e, zakładając, tak, e, poszli, tam trzy czwarte z nich poszło do piekła, zakładając, tak, to poszli dlatego, że e, Bóg ich traktował jako wrogów, dlatego, że Bóg ich zostawił, dlatego, że Bóg przez uprawianie przez nich bałwochwalstwa nie chciał mieć z nimi nic wspólnego. Nie. Bóg właśnie tu się przejawia w Starym Testamencie miłość Boga do człowieka. Właśnie, że ten naród, który był tyle razy zbuntowany, tyle razy grzeszył bałwochwalstwem, Bóg nigdy nie powiedział, że cię odrzucam. Bo jakże cię mogę odrzucić, Efraimie, tak? Moje serce na to się wzdraga, ja cię podnosiłem do policzka, ja cię uczyłem chodzić. To jest chyba jedenasty rozdział albo szósty Księgi Ozeasza, tak? Wróćcie do mnie, ja was uleczę. Bóg nie, co najmniej tysiąc razy w Starym Testamencie mówi, wróćcie do mnie, ja was uleczę. Tylko wróć. A więc akt ludzki. Ja wam przebaczę wasze grzechy, ja was uleczę, ja was podniosę. Wróć. A w Izajasza powie, tylko uznaj swoją winę. Tak? A więc Bóg jest Bogiem przebaczającym.
To dlaczego ludzie idą do piekła? Bo nie przyjmują przebaczenia. A nieprzyjęcie przebaczenia przez człowieka nie świadczy o tym, że Bóg jest nieprzebaczający, tylko że człowiek nie chce przyjąć tego przebaczenia, które jest biletem, bramą do nieba, bo przebaczenie, odpuszczenie grzechów jest bramą do nieba. Tak, bramą do nowego życia. Jeżeli człowiek tego nie chce, no zobaczcie, moi drodzy, jakie to jest podłe, obrzydliwe. To, co tutaj yy, głosi pastor. Jeszcze raz.
Wszystkiemu, co można nazwać Jego wolą. I ten sam, pełen miłości i pełen niezwykłego przebaczenia, jak wy tak bardzo sobie chcecie, ten sam Jezus w dwudziestym rozdziale, w dziesiątym wersecie wrzucił tych ludzi do jeziora ognia i siarki, gdzie będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków. Pasuje to też do waszego obrazu miłości?
Tak. Pasuje. Pasuje, pastorków, pasuje jak ulał. Problem jest w tym, że człowiek tą miłość odrzuca i dlatego kończy w jeziorze ognia, nie dlatego, że Bóg nie jest miłością. Bóg przebacza, tylko trzeba po to przebaczenie się zwrócić, pastorku. No tak, no ale co tam, przecież wystarczy, że co tam człowiek klepnie jakąś formułkę i już, już się wszystko zmienia i nic nie trzeba robić, nie? No nie, nigdzie czegoś takiego nie ma. To są tylko urojone cyrikasowe i protestanckie wygibasy, prawda, duchowe, które nie mają nic wspólnego z prawdziwym duchem, ze Słowem Bożym, z Chrystusem, prawda? No, pastorek jak już pojedzie po bandzie, to jedzie po bandzie bez bandy. Pozdrawiam.